Się, proszę Państwa, dzisiaj omówimy sobie kolejne problematyczne skrzyżowanie w Krośnie, tak zwane krzesełko. I tutaj pierwszy przejazd zaczynamy jak zwykle drogą z pierwszeństwem. Przejedziemy sobie drogą pierwszeństw-, z pierwszeństwem, czyli nikomu nie ustępując, natomiast pamiętając oczywiście o zachowaniu wszelkich zasad ruchu drogowego, czyli tutaj tak było widać, włączamy kierunkowskaz, nawet po prostu no, jadąc drogą z pierwszeństwem. Zawsze kiedy zmieniamy kierunek ruchu, musimy włączyć kierunkowskaz. Teraz spróbujemy sobie w różnych innych konfiguracjach przejechać, może takich trudniejszych. No pojedziemy sobie teraz na wprost, czyli tutaj pamiętajmy, że ustępujemy tym, którzy zjeżdżają tam właśnie z drogi z pierwszeństwem i tutaj bez kierunkowskazu przejechaliśmy, ponieważ jedziemy na wprost. Teraz sobie zaraz tutaj zawrócimy i wyjedziemy z tej drogi. Ja kiedyś to właśnie tłumaczyłem, że no, jadąc na wprost nieraz wrzucamy kierunkowskaz, włączamy kierunkowskaz, natomiast no tak tutaj nie robimy tego, gdyż możemy zmylić kogoś, że skręcamy w prawo. Spójrzmy, tutaj mamy znak ustąp pierwszeństwa i stop. Skręcimy sobie w lewo i ustępujemy tym, którzy zjeżdżają dro-, z drogi z pierwszeństwem oraz tym, którzy wyjeżdżają tutaj z prawej strony, ponieważ obowiązuje wówczas zasada prawej ręki. I tutaj sobie skręcimy w lewo i tutaj z kolei, no proszę Państwa, no, nikomu nie ustępujemy, bo po, po, po prostu znajdujemy się na drodze z pierwszeństwem przejazdu, natomiast tak jak tutaj skręcaliśmy w lewo, w odpowiednim momencie włączamy lewy kierunkowskaz. W tej konfiguracji pojedziemy sobie na wprost i tutaj no, w zasadzie musimy się zbliżyć do osi jezdni, do osi jezdni, no i ustępujemy tym, którzy są jakby tam z prawej strony, czyli zjeżdżają z drogi z pierwszeństwem. Tutaj dla ułatwienia zostały też narysowane, jak widzieliście, linie warunkowego zatrzymania. One też, jeżeli ktoś po prostu sobie nie zdążył obejrzeć znaku, nie, nie zwrócił uwagi na znak, no jeszcze przypominają o tym, jak to skrzyżowanie wygląda, kto ma pierwszeństwo. Jest to oczywiście też duże ułatwienie dla kierujących, ale starajmy sobie, starajmy sobie po prostu wyrobić taki nawyk Patrzenia na znaki. Czy nas to dotyczy, czy nas nie dotyczy, ale po prostu ten nawyk będzie bardzo nam pom- pomagał. Nawet jeżeli widzimy jakikolwiek znak, aha, tutaj mamy przejazd kolejowy z zaporami, już obserwujmy to, obserwujmy. Właśnie to jest dodatkowa trudność. No i proszę Państwa, dobrze, wyjeżdżamy teraz z tej strony i też sobie skręcimy w lewo. Czyli, o, widzimy tutaj jest linia warunkowego zatrzymania. No i ustępujemy oczywiście tym, którzy znajdują się na tej drodze z pierwszeństwem. Chyba że tutaj ktoś skręca sobie w, w lewo, jak tutaj ten pan sobie skręcił, no to wtedy już um, nie. Ale tutaj powiedzmy, pojedźmy sobie prosto. I też bez żadnego kierunkowskazu yy, i mamy pierwszeństwo, ponieważ zjeżdżamy z drogi z pierwszeństwem i tutaj ta kierująca z prawej strony musiała nam yy, ustąpić. Yy, wyjedziemy sobie teraz z tej drogi yy, podporządkowanej i zobaczmy, jak tutaj wygląda ta sytuacja. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak to wygląda. No i pojedziemy sobie znowu w lewo. Ustępujemy y, pieszym na przejściu dla pieszych. Tak, i pojedziemy sobie w lewo, włączamy lewy kierunkowskaz, no i ustępujemy tym, którzy są na tej drodze z pierwszeństwem, ale już nie tym, którzy tam z lewej strony podjeżdżają, gdyż no, jesteśmy w stosunku do nich uprzywilejowani. O, widzimy tutaj, choć widzieliśmy, tutaj pan nie zachował należytej y, y, uwagi i y, no, starał się jakby wymusić pierwszeństwo. My znajdowaliśmy się na drodze z pierwszeństwem, y, dlatego y, po prostu no, <laughs> jego obowiązkiem było zwrócenie szczególnej, zachowanie szczególnej ostrożności i obserwowanie sytuacji. Tym bardziej, że ja tutaj właśnie dla ułatwienia włączyłem prawy kierunkowskaz, że zjeżdżam właśnie. Natomiast no, widzimy, do jakich to niebezpiecznych sytuacji może no, prowadzić. Pojedziemy sobie w jeszcze jednej konfiguracji, takiej trudniejszej, na tym skrzyżowaniu, na tym krzesełku i zobaczmy, też chciałem zwrócić uwagę na konieczność zachowania takiej dynamiki jazdy, takiej płynności jazdy, nie zastanawiamy się. Ja kiedyś mówiłem, tutaj już nie ma czasu na zastanawianie się. To już po prostu jest za późno. Musimy po prostu, to jest decyzja zero-jedynkowa. Dobrze, włączamy teraz lewy kierunkowskaz, ustępujemy tym kierującym, którzy są na drodze z pierwszeństwem. No proszę zobaczyć, nawet przez ten krótki czas, kiedy ja nagrywam ten filmik, ile tutaj było takich wątpliwych sytuacji, że ludzie po prostu nie wiedzieli, jak się mają zachować. Dobrze, zjeżdżamy, włączamy prawy kierunkowskaz, no ale nie ustępujemy nikomu, gdyż no, zjeżdżamy już w tym momencie z drogi z pierwszeństwem.
przejazdu. Oczywiście za wyjątkiem tutaj pieszych. No i jeszcze chciałem zwrócić uwagę oczywiście na pociąg, tak, czyli tutaj mogą być zapory też opuszczane i też musimy mieć to na uwadze. Jest jeszcze taka zasada, że starajmy się no w zasadzie nigdy, przenigdy nie, nie zmieniać biegów, ani nie zatrzymywać się na przejeździe kolejowym. A to dlatego, że no, może nam, nie wiem, może nam bieg nie wejść, może, może się coś stać, może ulec jakiejś awarii i znajdziemy się w bardzo, proszę Państwa, kłopotliwej sytuacji. Dlatego bardzo uczulam na to, nie, nie zatrzymujmy się ani nie zmieniajmy biegów na przejeździe kolejowym. Jeszcze sobie tak omówimy na koniec jedną konfigurację, wracając do tej sytuacji jeszcze, gdzie tam pan próbował wymusić pierwszeństwo. Musimy zrozumieć taką sytuację, że tak jak tutaj chcę skręcić w lewo, ale linia, tutaj w ogóle nie są linie, włączam lewy kierunkowskaz, nie są linie narysowane warunkowego zatrzymania i w takiej sytuacji no, musimy sobie wyobrazić tak, abyśmy skręcali na prostej drodze w lewo. Tutaj ta droga z pierwszeństwem biegła po skosie w prawo, więc musimy sobie to po prostu, proszę Państwa, wyobrazić. I no, wiadomo, że tutaj kluczowa jest wyobraźnia, myślenie i przewidywanie zachowania innych kierowców. Musimy tutaj bardzo dokładnie wszystko obserwować. No i jeszcze, proszę Państwa, na koniec kilka słów, już zupełnie na koniec, podsumowując ten odcinek i również poprzedni film, który nagrałem na temat Krośnieńskiej Zetki, czy też w ogóle innych skrzyżowań, czy to w, w Krośnie, czy w Warszawie, czy w Rzeszowie też były odcinki. No i proszę Państwa, tutaj bardzo chciałem uczulić, nie chcę być źle zrozumiany, nie chcę, żeby Państwo się uczyli tych skrzyżowań na pamięć, nie wolno się wręcz uczyć tych skrzyżowań na pamięć, nie o to chodzi. Ja tylko robię te przejazdy po to, żeby wytłumaczyć pewne kwestie, natomiast absolutnie nie jest moim celem to, żeby ktoś oglądał i uczył się każdego jednego przejazdu na pamięć, bo no nie o to chodzi w jeździe. Może nawet taka nauka, dobrze, no przyniesie jakąś krótkotrwałą korzyść, ktoś zda egzamin, czy po prostu sobie poradzi, natomiast pojedzie do innego miasta, no i już pojawi się bardzo duży problem z jazdą. W każdym, po prostu wszędzie, każde skrzyżowanie jest inne, chociaż przepisy są wszędzie takie same. Dlatego, proszę Państwa, powtarzam jeszcze raz, te filmiki tylko jako dodatek, jako przypomnienie pewnych kwestii, przepisów, wątpliwości.
Jeżeli po prostu pojawiają się jeszcze jakieś wątpliwości, czy do tych nagrań, czy jakieś inne kwestie po prostu do wyjaśnienia, to po prostu proszę pisać w komentarzach, czy, czy, czy na maila i postaram się sukcesywnie takie filmiki dogrywać. Życzę wszystkim jeszcze raz powodzenia, czy to na egzaminach, czy to w jeździe, czy w codziennym poruszaniu się po mieście, po Krośnie, czy po, in-, po innych miastach. No i tak podsumowując, takim powiedzeniem, jak zwykle, edukacja, być mo-, nauka być może jest gorzka, jednak jej owoce są słodkie. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.